Proszę Państwa, ja, Energa nigdy nie mówiła, że odchodzi od farm wiatraków, ale proszę Państwa, my musimy mieć miks ze względu na ceny świadectw, ponieważ to się waha. Więc my mamy jasny kierunek. Ostrołęka, mamy jasny kierunek, proszę Państwa, elektrownia na Wiśle. Bo proszę Państwa, otworzyły się pewne możliwości związane z żeglugą śródziemną, udrożnieniem części Wisły do tej żeglugi, proszę Państwa, że jak Państwo wiecie, na to są potężne unijne będą środki. Będzie docelowo budowane paręnaście progów stopni na Wiśle, które umożliwią tą żeglugę. Dla nas jest najważniejsze, proszę Państwa, na dzień dzisiejszy, mamy już, proszę Państwa, koncepcję, wystąp-, wystąpiliśmy o decyzję środowiskową i dla nas jest najważniejsze, żeby się stać partnerem dla Ministerstwa Ochrony Środowiska, by inwestycje, która jest bardzo dużą inwestycją, już ta inwestycja a, w ogóle wspólny montaż finansowy pochłonie ponad trzy miliardy złotych. Dla nas jest ważną rzeczą, żebyśmy w części tej inwestycji, czyli przy budowie tego progu na Wiśle, również partycypowali w kosztach. Ale jesteśmy z panem ministrem ochrony środowiska umówieni na rozmowy w tym zakresie, bo chcielibyśmy to jak najszybciej, proszę Państwa, przyspieszyć. Jak najszybciej przyspieszyć. Według strategii planowane jest do dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Chciałbym, by ta inwestycja była ukończona gdzieś półtora roku wcześniej, żeby już w dwa tysiące trzecim roku ta inwestycja była ukończona, proszę Państwa. I tu będziemy kłaść maksymalną ilość starań. To jest bardzo ważne, proszę Państwa, wyzwanie. To jest drugie wyzwanie, które jest, proszę Państwa, po Ostrołęce.